Trzydziesty pierwszy rządek pracy. Tym razem zaczynamy w dolnej części firanki i tutaj mamy sześć pełnych krateczek plus jeden słupek dodatkowy, więc mamy dwadzieścia słupków tak naprawdę. No i dalej kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Pełna pusta, dwie pełne, dwie puste, pełna pusta, pełna. Trzy puste, pełna, trzy puste, pełna, cztery puste, dwie pełne, dwie puste, pełna, jedna pusta. Trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków, trzy puste, trzy pełne, dwie puste, dwie pełne, czyli siedem słupków. Pusta, trzy pełne, dwie puste, pełna, trzy krateczki puste, cztery pełne, a więc trzynaście słupków obok siebie, dwie puste, dwie pełne i znowu na przemian pusta, pełna, pusta, krateczki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ich wyszło, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie, jedna pusta, no i pięć pełnych, a więc szesnaście słupków obok siebie. No i na końcu czternaście krateczek pustych i pięć słupków. Chcę jeszcze pokazać rządek, jeżeli ktoś nie nadążył, proszę teraz sobie włączyć pauzę, porównać na spokojnie. O, i to jest końcówka, dalej to już jest tylko ten brzeg zdobny. No i mam już trzydziesty drugi rządek. Zaczynam w górnej części pracy, więc wykonuję pięć słupków tych brzegowych. Dalej krateczki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście ich wyszło. I teraz idziemy dalej, kratki pełne.
Jest ich pięć, czyli szesnaście słupków obok siebie, dwie krateczki puste, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, dwie puste pełna, trzy puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków, dwie puste, dwie pełne i na przemian pusta, pełna, pusta, dwie pełne, dwie puste, pełna, pusta, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Pusta, pełna, dwie puste, trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, no i jedna pusta. I tutaj proponuję się na chwilkę zatrzymać. Sprawdźmy sobie tą górną część firaneczki, czy wszystko się zgadza. Tutaj na dole będzie bardziej monotonnie. Po tej pojedynczej pustej kratce robimy dwadzieścia osiem pełnych krateczek, co daje nam osiemdziesiąt pięć słupków. No i jedna krateczka pusta. W tym miejscu, gdzie się wzór zakończył w poprzednim rządku, więc to łatwo sobie zobaczyć. No i potem do końca już tylko kratki pełne, jest ich piętnaście, czyli w sumie zrobię siedemnaście słupków, no bo ja przecież ten brzeg robię o jeden szerszy, o jeden słupek szerszy po prostu, także tak to wygląda. E, także pierwszy domek już jest skończony. skończony. Ja widziałam, że tam są cztery domki takie, ale one są większe, bardziej, no są szersze po prostu w, ca- w całej firanie, czyli można powiedzieć, że jeden domek jest za nami i cała firana na szerokość według wzoru, tak mniej więcej jak obliczyłam, powinna mieć sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości. Natomiast ja jeszcze dorzucę, bo ja potrzebuję siedemdziesiąt centymetrów więcej, więc dorzucę jeszcze domki, które trochę pozmieniam, tak żeby nie były identyczne z tymi, które wcześniej zrobimy. Troszkę po prostu zmienię ten wzorek i do, dorzucę, więc jeżeli ktoś chciałby zrobić taką dużą firanę jak moja, bo to będzie aż dwieście pięćdziesiąt centymetrów szerokości, minimum dwieście pięćdziesiąt, no to zapraszam. Ale oczywiście też, jeżeli ktoś chce węższą firankę, to można tak naprawdę w każdym momencie, na każdym etapie zakończyć, to znaczy nie na każdym, w momencie, kiedy kończymy domek. Wtedy możemy już odciąć, na przykład zrobić rządek pustych kratek i zakończyć wcześniej, no tak, żeby ten wzór po prostu fajnie wyglądał. Nie robimy w połowie domu końca, prawda? Także tutaj też, mimo że to jest podany taki wzór, to można jak najbardziej sobie po-, pomodyfikować, pokombinować. No i trzydziesty trzeci rządek wzoru. Zaczynamy w dolnej partii i na początek pięć słupków i później naprzemiennie mamy dziewięć kratek, czyli pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. dziewięć jest tych krateczek naprzemiennych. Dalej kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ich jest, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Pusta, pełna, dwie puste. No i teraz właśnie taki długi fragment kratek pełnych. Tu mam dwie, pięć, osiem, dziewięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwie. dwadzieścia dwie pełne krateczki wyszły, czyli sześćdziesiąt siedem słupków obok siebie. O, tak to wygląda. No. Aha, bo tutaj nitka się zaplątała, dlatego nie chciało się roz-, rozłożyć fajnie. No i dalej pięć pustych krateczek, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, dwie puste. Pełna, dwie puste i tu mam sześć krateczek pełnych, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Dwie puste i siedem pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Pusta, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne. Pusta, pełna, dwie puste i na samym końcu wzorku trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Do końca robimy kratki puste. Jest ich szesnaście. No i pięć słupków na samym końcu. Popatrzmy sobie jeszcze raz na całość, na ten cały rządek. O, tak się prezentuje. trzydziesty czwarty rządek pracy. Zaczynamy w górnej części, więc robimy pięć słupków, dalej kratki puste. cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście u mnie wyszło. No i przechodzimy już do wzorku. trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków, jedna pusta, dwie pełne, dwie puste, jedna pełna, dwie puste, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, jedna krateczka pusta, pięć pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie, pusta, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, pusta, dwie pełne, pusta, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, trzy puste, pełna, osiem krateczek pustych.
Dwie pełne, czyli siedem słupków. No i dalej mamy kratki puste, jedenaście ich jest. Jedna pełna, siedem pustych. No i kratki pełne, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć pełnych krateczek wyszło, czyli trzydzieści jeden słupków. I dalej na przemian pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta i pięć słupków na samym końcu. I tutaj ten fragment to jest odwzorowanie tego, co było w poprzednim rządku. Ale jeszcze sobie raz popatrzmy. Tutaj, jeżeli by była przy drzewku pomyłka, to proszę naprawdę nie pruć, bo nie warto. Ale tutaj trzymamy się dokładnie wzoru, jeżeli chodzi o domek, a tutaj w tym miejscu się zaczyna. Tak, to już jest daszek, a ten taki boczny i jeszcze tylko jeden element, jedna pełna kratka i domek jest w stu procentach gotowy. trzydziesty piąty rządek pracy. Tym razem zaczynamy w dolnej części. pięć słupków robimy i potem na przemian pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. Więc sobie ponawiamy to wszystko, co było rządek wcześniej. No i dalej krateczki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli dwadzieścia pięć słupków. Pusta, pełna. Dalej krateczki puste, jest ich siedem, jedna pełna, pusta, dwie pełne, pusta, cztery pełne, czyli trzynaście słupków. Trzy kratki puste, jedna pełna, osiem pustych. Dwie pełne, dwie puste, cztery pełne, pusta, pełna, pusta, dwie pełne, pusta, pełna, dwie pełne, dwie puste. Nie, przepraszam, na odwrót, dwie puste, dwie pełne. Jedna pusta, no i trzy pełne, czyli dziesięć słupków. Pusta, pełna, pusta. I tu mamy pięć krateczek pełnych, a więc szesnaście słupków obok siebie. Dwie puste, cztery pełne, jedna pusta, dwie pełne. I do końca robimy piętnaście pustych krateczek, no i pięć tych słupków, o których wcześniej mówiłam. Popatrzmy sobie jeszcze raz. Początek.
No i drzewko. O, jest ok. trzydziesty szósty rządek pracy. Zaczynamy w górnej części. pięć słupków na początek, dalej kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście ich wyszło. Potem mamy trzy pełne, czyli dziesięć słupków, jedną pustą. Dwie pełne, dwie puste. Trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków, dwie puste, trzy pełne, dwie puste, pełna, dwie puste, pełna, pusta, dwie pełne, pusta, pełna, pusta, dwie pełne, jedna pusta, trzy krateczki pełne, dwie puste, jedna pełna. I dalej kratki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście ich wyszło. I krateczki pełne, cztery, czyli trzynaście słupków obok siebie. Pusta, dwie pełne, pusta, dwie pełne. Znowu kratki puste, jest ich sześć, jedna pełna, jedna pusta. No i kratki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć ich wyszło, czyli dwadzieścia osiem słupków obok siebie. I teraz mamy kratki naprzemienne, jest ich dziewięć, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. I na samym końcu pięć słupków. Popatrzmy sobie jeszcze na cały rządek. Oczywiście dla sprawdzenia. trzydziesty siódmy rządek. I tak, zaczynamy w dolnej części. Najpierw mam pięć słupków i na, teraz na przemian pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. I tych naprzemiennych mam siedem. Teraz krateczki pełne i mam tak dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, czyli trzydzieści cztery słupki obok siebie. No i dalej dwie puste, pełna, dwie puste, pełna, dwie puste. Idziemy dalej. Teraz mamy cztery krateczki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Pusta.
Trzy pełne, pusta, trzy pełne. Krateczki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć ich wyszło. I dalej dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, dwie puste. Pełna pusta, dwie pełne, dwie puste. Pełna pusta, dwie pełne, pusta pełna, dwie puste, pełna, trzy puste, pełna pusta. Trzy pe-, pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, pusta pełna, dwie puste, pełna, dwie puste, pełna. E, no i do końca robimy krateczki puste. siedemnaście ich wyszło, a na samym końcu mamy pięć słupków obok siebie. Spójrzmy jeszcze sobie raz na cały ten rządek dla sprawdzenia oczywiście, czy wszystko się zgadza. O. trzydziesty ósmy rządek i tak. Yy, mamy na początek pięć słupków na samej górze, bo zaczynamy w górnej części. Potem kratki puste dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście. I teraz na przemian. Pełna pusta, pełna pusta, pełna pusta. Czyli tych naprzemiennych kratek było sześć. Trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie i teraz mamy siedem naprzemiennych krateczek. Pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. Dwie krateczki pełne, pusta, pełna, dwie puste, pełna, dwie puste, dwie pełne, czyli siedem słupków, pusta, pełna. Krateczki puste jest ich sześć, no i dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Dalej krateczki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście ich wyszło. Kratki pełne jest ich sześć, czyli dziewiętnaście słupków. Dwie puste, dwie pełne, dwie puste. Jedna pełna, trzy puste.
Pełna, pusta. I teraz dłuższy fragment kratek pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście ich wyszło, czyli czterdzieści słupków obok siebie. No i do końca rządku na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, nie, przepraszam, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta i pięć słupków na samym końcu. Czyli tak naprawdę pod koniec rządku mamy trzy krateczki puste po tych, po tych trzynastu pełnych, czyli po czterdziestu słupkach. Ale zerknijmy sobie jeszcze raz na cały rządek dla sprawdzenia, czy nie ma gdzieś tam pomyłki, dla porównania. O.